Czy wyciągnąć się do góry?
Zuzia, jak?
Dobrze. Zrobię szybciej.
Zobacz. Zobacz na mnie. Wideo robię.
Mama! <laughs> O nie, nie nagrywaj, nie nagrywaj, nie, nie.
Dlaczego?
Bo jak będzie zdjęcie, to muszę je zrobić. Jak powiesz, mama, photo. Fajnie, dobrze, że nie jest muzyka jeszcze raz. Jak będzie smile for photo, to muszę zrobić takie śmieszne zdjęcie.
Dobra.
A tam jest smile for photo. O mój Boże, ten idzie szybko. On idzie sam, jeszcze raz. Nie, nie lubię muzyki. Smile for photo, smile for photo. Smile for the photo, smile for the photo. Smile for the photo, smile for the photo. Smile for the photo. Poczekaj. Widzę zamek! Widzę zamek! Spadnie ci telefon.
Widok piękny jest.
Spadnie ci telefon, jak będzie tak.
Zuzia, co jest napisane?
Smile for the photo?
Aby jechać, naciśnij dźwignię. Jedziemy. Po to. Zuziu, jak?
Dobrze. Hamuj! Hamuj, hamuj, hamuj! Tata, hamuj!
Hamuję, kochanie.
Hamuj, hamuj! Co jest napisane hamuj, hamuj? Gdzie będzie smile for photo?
I opa. I opa.
Zobaczę, co tam jest napisane.
Hamuj!
Plezamen. Co to jest plezamen?
I hopa!
Tata, tutaj jest tam napisane.
I hopa!
Plezamen. Muszę się trzymać z tym.
Juhu. Jak się jedzie?
Dobrze. Tylko nie wiem, kiedy będzie spał. Zrobię o takie zdjęcie. Tata, zrobię te. Tata, wolniej, wolniej. Zwolnij, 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 zwolnij.
Usiądź wygodnie, odepnij pasy.